Ballada o CS-ie. Dawno nie śpiewałem ballady o CS-ie, co? Faktycznie, ale boję się, że będzie ciężko. Dawno nie było, co? Będzie słab może. Będzie zmiana? Bo jedni wolą spać, a inni chlać po parkach, a my wolimy grać po nocach w Counter Strike'a. Drogi wysoki sądzie, to była tylko gra. Co prawda byłem terrorystą, ale na The Dust 2. Ja wiem, że to z pozoru może wyglądać źle, ale te bomby i granaty to było tylko w grze. Bo jedni wolą spać, a inni chlać po parkach, a my wolimy grać po nocach w Counter Strike'a. Jeden z nas miałem 4, reszta wzięła K. Kupiliśmy jeszcze po granacie i poszliśmy na A. Ale tamci na długiej czekali za WP. Dwóch z nas dostało po headshocie, więc poszliśmy na B. Bo jedni wolą spać, a inni chlać po parkach, a my wolimy grać po nocach w Counter Strike'a. Ten z paką trochę lamił, bo pinga 200 ma. W końcu pod drzwiami dostał z flesza, więc pakę wziąłem ja. Już miałem ją zasadzać, czas prawie kończył się i nagle słyszę stać policję i obudziłem się. W ręce trzymam doniczkę, przede mną jakiś gmach. To nie jest przestępstwo lunatykować i wtykać doniczki w piach. Bo jedni wolą spać, a inni chlać po parkach, a my wolimy grać po nocach w Counter Strike'a.
I tak mnie stamtąd, o Jezu, nie mam akordu, bo nie mam, nie, okej. I tak mnie stamtąd zgarnęli, a gliniarz, co mnie wiózł, śmiał się, że prawie zasadziłem kwiatka na mapie Dezus. Bo jedni wolą spać, a inni chlać po parkach, a my wolimy grać po nocach w Counter Strike'a. Albo właściwie otwierać skrzynki i otwierać sobie kosy i skiny i w ogóle. Dziękuję. <clears throat> Wspaniale. Fajna jest ta piosenka, też ją lubię bardzo. Czekamy na mecz. Kiedy się zacznie? Oj kiedy, oj kiedy? Gdzie jest ten mecz? Już chcę komentować, ale Mateusz się wolał schować. Czasownikowe rymy są najłatwiejsze. Gdzie jest ten mecz? Oj, gdzie jest ten mecz?
Słoneczko, ja wiem, pięknie śpiewasz. Znaczy tak ci się wydaje. Ale troszeczkę ciszej, dobrze? Jak będziesz ciszej śpiewał, to będziesz jeszcze piękniej śpiewał. Dobrze?
Tak. To będzie smutna piosenka, bo nie ma meczu. Gdzie jest ten mecz? Gdzie jest ten mecz? Czekamy wciąż na niego. Czekamy na mecz. Czekamy na mecz. Ale drużyna niebieska czeka na zawodnika swego. Oj, Mateusza nam zabrali. Gdzieś go schowali. Mateuszu drogi, czemu poszedłeś na pierogi? Dlatego ja nie jestem freestylerem właśnie, <laughs> tylko słuchajcie, jak ja piszę piosenkę, to piszę ją jakieś 48 godzin, żeby się zgadzało. <laughs> Bo to jest mój freestyle właśnie. Jestem fatalny. Kochanie, właśnie użyłem rym do piosenki Drogi do pierogi. Chcesz do mnie dołączyć, też pośpiewać? To jest smutna piosenka, więc jest taki beat.
Nie, nie mogę.
A stresujesz się? Bo to jest smutna piosenka.
Wiesz co, kochanie, ale chyba to lepiej brzmi, jak nie śpiewane, wiesz?
Trzeba jakoś weselszą piosenkę ułożyć.
No dobrze, kochanie, ale nie musi tego oglądać 20 tysięcy osób.
No co ty? Musi właśnie.
Jak się upokarzysz. Kochanie.
A pamiętasz, jak żeśmy kiedyś śpiewali do Wakina jeszcze, jak żeśmy śpiewali piosenkę ze Skyrima, pamiętasz jeszcze?
No, pamiętam.
Chcesz zaśpiewać?
Nie.
Wiedziałem, że będziesz chciała. Ale tak dawno nie śpiewaliśmy, co? Ale teraz to nie jest ten czas.
Dlaczego?
Bo nie, bo teraz trzeba śpiewać muzykę taką weselszą.
No przed chwilą mówiłeś, że smutną, poczekamy.
No bo ty mi każesz śpiewać smutną, bo mówisz, żebym cicho śpiewał.
W ogóle, kochanie, co ty wracasz jakiegoś kota ogonem, no?
Skrypty Ryana,
Nie, proszę, nie.
go nie chcę widzieć na lanach.
Na, na, na.
Nie ma smoków. <laughs> To był hicior. Wąsy Izaka. Czekaj.
No to jeszcze raz.
Wąsy Izaka.
W kształcie flaka.
<laughs> Skarb. Wąsy Izaka. Tylko zawsze... Nie. Wąsy Izaka.
W kształcie flaka.
Zawsze się czają w twoich krzakach.
Jak flak. Kurde.
Wąsy Izaka. <laughs> O mój Boże. <laughs> Ciężko, słuchajcie. Ale kurde, dlaczego w flakach? W flakach.
No tak patrzę na ciebie i mi się skojarzyło, no.
Wąsy Izaka. Zawsze się czają w twoich krzakach. Nie no, już słuchajcie, widzicie, jest pomysł na song. Ale nie, ja muszę nagrać piosenkę o Virtusach.
Kiedy Virtusi grają swój mecz.
Jest późno.
Nie, bo ja muszę napisać piosenkę o Virtusach w końcu, słuchajcie.